Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
dwadzieścia jeden minut do godziny dziewiątej, a moim gościem jest Michał Gzowski, Lasy Państwowe. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry wszystkim państwu.
Jest wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w sprawie polskich lasów. T S U E uznał, że organizacje ochrony przyrody powinny mieć prawo do kwestionowania w sądzie planów urządzenia lasu. Co to oznacza?
Oznacza to, że wyrok tak naprawdę, yy, może inaczej, Trybunał Sprawiedliwości, sędziowie chyba nie sprawdzili, jaki jest stan faktyczny w Polsce, bo dzisiaj tak naprawdę już ekoaktywiści, każdy, kto ma taką chęć, może skarżyć plan do sądów powszechnych. Yy, skarżone są prace gospodarcze i dzisiaj w sądach przecież trwa już kilkanaście postępowań tego typu. Co więcej, w ramach tego nadzoru społeczeństwa nad lasami, nad lasami państwowymi, przecież każda organizacja, każdy człowiek, który jest zainteresowany dbałością o przyrodę, może wziąć udział w planowaniu tych prac gospodarczych na dziesięć lat. Przy tworzeniu planu może wnieść swoje uwagi i tak naprawdę większość tych uwag, kiedy są one merytoryczne, a nie brzmią nie, bo nie, są uwzględniane przez leśników, są wprowadzane do planów i są realizowane i wcielane w życie.
No to w takim razie tutaj czytam, to zagraża naszym interesom i grozi paraliżem, alarmują leśnicy. Na czym polega ta różnica, która budzi taki niepokój?
To tak naprawdę powoduje pewien niepokój wśród szeroko rozumianej branży drzewnej. Spowoduje to wprost, jeżeli dojdzie do sytuacji, że zmienimy rodzaj zaskarżenia planów nie do sądów powszechnych, a do sądów administracyjnych, grozi to tym, że wprost zablokujemy prowadzenie prac gospodarczych, a idąc dalej, zagrozi to dostarczeniu surowca na rynek drzewny. Dzisiaj przecież polski rynek drzewny, polski przemysł drzewny to jest prawie pięćset tysięcy miejsc pracy, to jest czterdzieści tysięcy przedsiębiorców, w tym dwadzieścia tysięcy to jest sama branża meblarska, która dzisiaj jest liderem na rynkach światowych, jest pierwsza w Europie, druga na rynkach światowych. Zatem jeżeli dojdzie do sytuacji, że nie będzie surowca drzewnego, który dzisiaj jest tak naprawdę dostarczany dla polskich przedsiębiorców w szczególności, to spowodujemy załamanie tego rynku i załamanie generalnie jako takiego przemysłu drzewnego w Polsce.
Tym bardziej, że może to także wpłynąć na całą naszą gospodarkę, bo patrząc na to, że Lasy Państwowe odpowiadają za trzy procent polskiego P K B, to naprawdę wstrząśnie w ogóle całą Polską taka jedna decyzja Trybunału Sprawiedliwości.
Może nie same lasy, a rzeczywiście cały, cały ten przemysł drzewny. Jest to łakomy kąsek dla, dla gospodarek innych państw członkowskich, dlatego że no dzisiaj jesteśmy niekwestionowanym liderem na tych rynkach w zakresie branży drzewnej, a myślę, że, że inne gospodarki chciały przejąć jednak miejsce tego lidera, to pole position, i sprzedawać, eksportować meble na cały świat, no bo dzisiaj tak naprawdę przecież te pomysły tych europejskich biurokratów powstały przy biurkach, które były stworzone, wyprodukowane w Polsce, zatem no jest to pewnego rodzaju kuriozum, że takie pomysły komukolwiek wpadają do głowy. I co ważne przecież, dzisiaj jest tak, że w Polsce mamy już pewnie wysokie standardy, jeżeli chodzi o ochronę przyrody, dużo wyższe niż stanowi wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w tym zakresie. Do dzisiaj my w Polsce mamy system zaskarżania planów urządzenia lasu i prowadzonych prac gospodarczych, a na przykład w Niemczech czy Austrii tego nie ma. Zatem po raz kolejny widzimy, że jest to pewnego rodzaju skomasowany atak na polskie lasy, na polską gospodarkę. I dzisiaj mówimy jako leśnicy, jako polscy patrioci, mówimy, nie pozwolimy zniszczyć polskiego przemysłu drzewnego.
Michał Woś, wiceminister sprawiedliwości, um, komentował tę sprawę i chociażby, bo jeszcze T S U E rozpatrywał sprawę w związku ze skargą Komisji Europejskiej, m, która zarzuciła Polsce między innymi naruszanie przepisów dyrektywy siedliskowej i ptasiej. No i jak powiedział minister Woś, przepis, do którego odnosi się T S U E, został zmieniony, uchylony w ubiegłym roku, a mimo to Trybunał w tej sprawie orzekał. Czyli to też jest, to też pokazuje, że może, czy jest to przede wszystkim decyzja polityczna, która cały czas jest odsyłana do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i cały czas lasy państwowe no, są jakimś ogromnym problemem, zauważyłem, dla Brukseli.
Do, dokładnie tak, panie redaktorze. W ubiegłym roku polski rząd zmienił przepisy, które, o których dzisiaj tak naprawdę stanowi Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Powiem więcej, że te standardy, które zostały wprowadzone nowymi przepisami, nie tylko zaspokoiły, że tak powiem, dyrektywy unijne, ale także wprowadziły wyższe standardy niż te dyrektywy nam narzucają. Zatem kiedy Trybunał w swoim wyroku o tym pisze, no jest to, jest to po prostu kuriozalne, bo przecież te przepisy już są wprowadzone w życie, to dlaczego po raz kolejny przecież Trybunał się do tego odnosi? Jest to, jest to rzeczywiście decyzja polityczna, mam wrażenie, ukierunkowana na uderzenie w polski przemysł drzewny, w polskie lasy i jak widzimy, będzie to jeden z głównych tematów, który teraz będzie się przewijało przez najbliższy czas, bo przecież organy Unii Europejskiej po raz kolejny w ciągu ostatniego miesiąca przecież próbują podnieść rękę na, na polskie lasy, na, na polskich leśników. I jeszcze nie tak dawno temu mieliśmy temat związany z tym, że Komisja Środowiska Parlamentu Europejskiego podjęła uchwałę o tym, aby przenieść kompetencje w zakresie leśnictwa do kompetencji dzielonych z Unią Europejską, czyli z Komisją Europejską chociażby. I tutaj widzimy, jak wygląda dzisiaj Puszcza Białowieska po tym, jak właśnie ci eurokraci, biurokraci postawili na swoim, nie słuchając merytorycznych argumentów leśników i osób, które się tym znają, którzy tak naprawdę od stu lat dbają o polską przyrodę, a posłuchali ekologów, którym na sercu, nie, mam wrażenie, nie leży dobro jednak polskiej przyrody, a rzeczywiście jakiś obcy interes. I dzisiaj ta puszcza tak naprawdę już nie jest perłą w koronie polskich lasów, a rzeczywiście jest ogromnym problemem, który jest ciężki do rozwiązania, jest trudny do rozwiązania, dlatego że ta puszcza w większości jest już martwa. Miliony metrów drewna leżą i gniją. Oczywiście rozwijają się tam gradacje różnych owadów, korników, ale to chyba nie o to chodzi w zarządzaniu przyrodą i tym ekosystemem leśnym.
Bardzo dziękuję za ten komentarz. Michał Gzowski, Lasy Państwowe, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję.
Siódma dziewiąta. Twój początek dnia.